Siemka wszystkim. Nastympna wydmuszka, obiekt czy coś na terenie w Krzystkowicach. Milena jest, Marcin jest, Bastek jest. Możesz dość? Możesz dość? Nie, w porządku. Także taki budyneczek. Tu też jakieś pozostałości czegoś. A to jakiś budyneczek. O, tak to z bliska wygląda. Las, super, super tereny, wam powiem. Wszystko wykradzione, rozgrabione. Teraz podobno kamery są na parkingu, na wjeździe i pilnują, ale czego tu pilnują? Proszę? Bastek tam przewraca, jakie szkło w środku widać. Do góry idzie. Idziemy do góry. O kurczę. Ja pierdzielę. Ale tu dziury, tu fajnie idzie się wrąbać. Też coś było, coś. To nie było takie te dziury. Coś tu też coś działało. Coś działało, ale jakie płytki dziwne. Jakie dziwne płytki. Patrzcie, tam jakieś dziwne coś. Kurde. Kurczę, patrzcie. To, co widać z góry było, z dołu, przepraszam. Teraz z góry dziury jak byk. Kurczę, trzeba uważać grubo.
Jeszcze do góry można by iść. Ale już nie idę chyba do góry. Pójdę w dół. Wyszedłem na zewnątrz. Ja pokażę wam z tej strony, patrzcie. Masakra. Stoi wszystkiego po lesie i czeko. Nic się tu się nie doczeko, bo to już będzie jako tylko pamiątka taka, patrzcie. Poszli pewno Marcin, a po balkonie chodzi. Widzicie. Rzut kamery jeszcze na całość i lecimy dalej. Wszystko wyrwane, wszystko zniszczone, wszystko wyniesione, co metalowe, stalowe. Żadnych jakichś artefaktów już nie znajdziecie tutaj raczej. Także tylko tyle. Lecimy dalej. Trzymajcie się i do następnego. Siemka.